Z nami Maciej Raczyński, zawodnik A Z S-u Koszalin. Maciej, w porównaniu do wczorajszego spotkania dzisiejsze wyglądało zupełnie inaczej. Co się stało, że w ciągu jednego dnia tak naprawdę zgubiliście i formę, i dyspozycję rzutową, i skuteczną obronę?
Dokładnie, no, wynik, wynik dzisiaj sam mówi za siebie. Wczoraj, wczoraj zostawiliśmy serce na parkiecie, pokazaliśmy charakter, wygraliśmy w ważnych momentach końcowych. No a dzisiaj, dzisiaj od początku, od początku nam się gra nie układała. Dzisiaj zespół Śląska no, był lepiej dysponowany rzutowo. Trafiali trójki z dalekich pozycji w ważnych momentach. No co mogę powiedzieć o naszej grze? No, no, nie wyglądało to dzisiaj najlepiej, prawda? No wczoraj, no tak jak pan powiedział, zupełnie, zupełnie inny mecz, więcej energii, więcej jakiegoś takiego, takiej walki. No ale no cóż, no musimy, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że musimy już o tym zapomnieć, tak? No, pewnie zapomnieli już kibice o wczorajszym meczu, bo dzisiaj był kolejny. Dlatego musimy teraz, musimy teraz yy, od, odpocząć i przygotować się, przygotowywać się do meczu tego Asseco, który jest no, bardzo ważny dla nas.
Z czego wynikała ta dzisiejsza niemoc? Nie można mówić przecież o lekceważeniu Pucharu Polski, natomiast no, zupełnie wam dzisiaj nie szło.
No tak, no, no tak czasami jest. No, wczoraj mieliśmy naprawdę super dzień, no dzisiaj, dzisiaj zupełnie sto procent odwrotnie, tak? No, no dzisiaj nam nie wychodziło praktycznie większość, większość naszych zagrań i, i mieliśmy sporo strat. Zespół Śląska bardzo, bardzo miał dużo zbiórek w ataku i, i, no i tak, tak ten wynik się ułożył, no co więcej mówić.
Czy czujecie jednak pewną satysfakcję, że ten mecz ligowy, mecz ligowy, który na pewno będzie ważny, jeżeli chodzi o dalszą fazę rozgrywek, także rozstawienie w tabeli, czy czujecie satysfakcję, że jednak wygraliście ten mecz ligowy, a o tym pucharowym szybko zapomnicie?
No mam nadzieję, że tak będzie. No, tutaj nie ma, nie ma na czym skupiać, że teraz przegraliśmy i musimy, musimy z każdym dniem myśleć o kolejnym, o kolejnym meczu. Tak jak mówiłem, przed nami kolejne ważne mecze, zaczynamy rundę rewanżową, mecze u siebie z Asseco, musimy, musimy ten mecz wygrać, zrewanżować się za porażkę inauguracyjną w sezonie. A mówię, no nie mam wątpliwości to, że się cieszymy z tego wcześniejszego zwycięstwa, bo to było bardzo ważne dla nas zwycięstwo. Tym bardziej, że tym bardziej zespół Śląska ma teraz taki bilans jak my, więc w lidze, więc, więc cały czas jesteśmy blisko tej szóstki. Mam nadzieję, że to się uda osiągnąć.
Dziękujemy serdecznie. Naszym rozmówcą był Maciej Raczyński, zawodnik A Z S-u Koszalin.